Dobrze. Za chwilę będziemy na sali Kobiety Niezależnej. I bardzo często otrzymuję pytanie, dlaczego ja tak nie podróżuję dużo, nie występuję dużo, nie występuję dla firm. Nawet Ty mnie przed chwilą pytałeś, czy ja bym nie chciała występować dla firm. I w ogóle dużo osób, jak do nas pisze, to mówi, Pani powinna się pojawić tu, ponieważ to bardzo pomoże w Pani biznesie. I to jest dla mnie zawsze ciekawe, że ludziom się wydaje, że zawsze wiedzą, co jest dla mnie lepsze. Ja nigdy nie udzielam komuś biznesowych rad, dopóki nie znam całego jego otoczenia biznesowego i nie znam też jego wartości. Ja nie mam takiej potrzeby, żeby pracować najwięcej na świecie <laughs> z wszystkich i też nie mam takich możliwości, w związku z czym w tym czasie, który mogę przeznaczyć na pracę, a to jest ograniczony jakiś czas w ciągu roku, ponieważ chcę realizować również swoje życie prywatne, chcę realizować swoje pasje, w związku z czym no, nie godzę się na to, żeby żyć całe życie w hotelach i po prostu podróżować po Europie czy po świecie, bo to nie jest dla mnie nagroda. Tylko to jest dla mnie kara, bo wtedy zostawiam po prostu całą swoją rodzinę, no nie wiem, pół roku czy tam na ileś i mnie w domu nie ma. Dlatego myśląc w tych perspektywach, że mam ograniczony czas na to, żeby zrealizować pewne szkolenia, zawsze wybieram to, co jest najważniejsze. Z punktu widzenia mojej firmy, efektywności działania mojej firmy, najlepsze są dla nas szkolenia takie otwarte, które my organizujemy, które ja organizuję i ludzie na nie przychodzą dlatego, że chcą, a nie dlatego, że muszą, że ktoś ich wysłał. Jest zupełnie inna energia, jeżeli się rozmawia z takimi ludźmi, którzy chcą się rozwijać. Kiedy ja prowadzę mistrza sprzedaży, czy na przykład zespół marzeń, to na to szkolenie przychodzą głównie przedsiębiorcy albo ludzie, którzy chcą biznesowo zaistnieć, ale oni mają coś takiego, taki głód w sobie po prostu, żeby na tym szkoleniu w ogóle dać z siebie wszystko. Ja nie twierdzę, że gdybym pojechała do jakiejś innej firmy na wystąpienie jakieś tam półtora godzinne i coś bym powiedziała motywacyjnego, że ci ludzie nie byliby tak bardzo zmotywowani, natomiast no, jednak z punktu widzenia biznesowego, energetycznego i efektywnościowego, dla mnie takie spotkanie, które zorganizuję ja sama, jest po prostu lepsze. Poza tym my sprzedajemy szkolenia półtorej roku do przodu. Półtora roku do przodu mamy sprzedane wszystkie szkolenia. Niewiele jest takich firm, które się dzisiaj ze mną umówi i ja im powiem, że 2019 w styczniu to ja mogę. A ja to mogę zrobić z moim zespołem. My już możemy zaplanować całe działanie na najbliższe 18 miesięcy i wpisać je po prostu do kalendarza, co przy tym trybie życia, który prowadzę i jednocześnie przy tym życiu rodzinnym, który chcę prowadzić, jest bezcenne.